Cześć! W dzisiejszym odcinku mamy S4 B9 2019 rok. Pod maską 3 litry TFSI, standardowo z turbosprężarką, jedną dużą. Mamy tutaj tak naprawdę stage pierwszy do zrobienia. Właściciel pokusił się o wymianę intercoolera na Wagnera dużego. Ten intercooler tutaj się znajduje za tym grillem, taki naprawdę potężny. Także chłodzenie w tym egzemplarzu będzie naprawdę zacne. Te samochody, tak jak wspominałem kiedyś na filmiku z niebieską S5, 3 litry TFSI, mają problem z intercoolerem, z chłodzeniem, ponieważ w tych modelach Audi zastosowało cooler od wersji dwulitrowej. Jest on dokładnie taki sam, więc to chłodzenie przy Stage 1 jest naprawdę mocno tutaj podkręcone i ma problemy z chłodzeniem tego, co się dzieje po modyfikacji, więc zawsze warto w tych egzemplarzach wstawiać duży cooler, w tym wypadku Wagner, więc zobaczymy sobie zaraz, jak wygląda pomiar mocy w tym samochodzie. Auto ma niewielki przebieg, bo zaledwie tam ponad 5000 km, więc jest praktycznie nowe. Zaraz zobaczymy sobie kreski. Tak, mamy tutaj pomiar mocy na serii 361,8 konia, 489,9 Nm. Przebieg momentu i mocy klasyczny już dla 3 litry turbo. Audi, taki delikatny tutaj mamy uskok. Na początku jak turbosprężarka budzi się do życia, natomiast potem już to się tam w miarę ładnie normuje. No i ta krzywa wygląda całkiem przyzwoicie. Zrobimy sobie pomiar po modyfikacji, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Dostroi go tutaj na paliwie 98-oktanowym, bo to jest taki wymóg, to jest takie minimum, które potrzeba, żeby ten samochód miał optymalne warunki pracy, żeby było bezpiecznie, nie było jakiegoś tam nadmiernego ryzyka, że gdzieś tam zapłony będzie cofało, gdzieś jakieś spalania stukowe i tak dalej. Także ja idę stroić i za chwilkę pokażę Wam pomiar mocy po modyfikacji. Mamy tutaj pomiar mocy po moim strojeniu. Samochód wygenerował 415 koni, 629,8 Nm, praktycznie 630 Nm, 415 koni. Tak wygląda przebieg momentu obrotowego. Tutaj ta pomarańczowa linia i czerwona to jest przebieg mocy. Jak widać, ten samochód nie ma żadnych problemów z utrzymywaniem mocy do samego praktycznie limitera obrotów. Jest to zasługa odpowiedniego chłodzenia. Mamy duży kuler, temperatury są stabilne, nic tutaj się nie przegrzewa. Tak samo w upalne dni będzie to samo, nie będzie tutaj nadmiernych ubytków, jak to bywa przy samym stage'u pierwszym. Narzucimy sobie może tutaj wykres z serii, porównamy sobie, jak to się wszystko teraz zmieniło. Tutaj widzimy różnicę. Nałożyliśmy sobie dwa wykresy i powiedzmy w tym zakresie obrotowym pomarańczowa linia, ta cieniutka tutaj to jest moment obrotowy na serii, a tutaj ta gruba wartość, ta gruba krzywa to jest moment obrotowy po mojej modyfikacji. Tutaj możemy sobie zobaczyć różnicę przy danych obrotach i tak na przykład tutaj 629 Nm po modyfikacji, a przed mamy tutaj 489 Nm, czyli mamy praktycznie 140 Nm przyrostu mocy po modyfikacji. Przepaść. Samochód fajnie już kopie w plecy, jeśli mamy taki przyrost mocy i momentu. Natomiast tutaj możemy sobie zobaczyć, powiedzmy przy tych obrotach 5300 po modyfikacji silnik generuje praktycznie 409, prawie 410 koni, a przed 350, czyli mamy 60 koni przyrostu mocy tą małą zmianą, czyli dużym kulerem i oprogramowaniem, które tutaj zagościło. Samochód jest naprawdę już szybki, bardzo fajnie przyspiesza, będzie cieszyć i sprawiać mnóstwo frajdy. Także warto modyfikować tak delikatnie te samochody, ponieważ przyrosty są spore, a wkład finansowy naprawdę niewielki w stosunku do różnicy osiągów. Słuchajcie, w opisie filmiku na YouTube, tam na dole, jak sobie rozwiniecie, wkleiłem Wam link do poprzedniej modyfikacji 3 litry TFSI w S5. Dokładnie taki sam cooler Wagnera, dokładnie taki sam silnik, moja modyfikacja. Porównajcie sobie, jak wyszły te samochody. W zasadzie oba są praktycznie nowe, silniki mają małe przebiegi, auta są sprawne, na paliwach 98-oktanowych. Zobaczcie sobie, jak wyszedł tamten, jakie są różnice, bo to może być ciekawe dla niektórych głodnych wiedzy, szczegółów. Także polecam w wolnej chwili gdzieś tam to poprzeglądać sobie.
Może kogoś to zainteresuje. Natomiast ja zapraszam do obserwowania, do subowania kanału. Będę właśnie takie relacje, tak jak tutaj ta S4, będę wklejał tego więcej. Pojawią się takie samochody też popularne, tak jak wspominałem, klasyczny diesel polskich dróg. Też wkleimy tam kilka takich modyfikacji. Pewnie Was to zainteresuje, także oglądajcie, będzie tego więcej. Także do zobaczenia i cześć.